Witajcie kochani na kanale Kociara Mróczka. Po tej stronie Agnieszka. Właśnie robię losowanie nagród dla trzech osób. Mam w tym oto pojemniczku osoby, które biorą udział w tym losowaniu. A więc zacznijmy robić losowanie. Mamy pierwszą osobę. Tą pierwszą osobą jest Marioleczka 25. A więc gratulacje dla Ciebie, Marioleczko. Teraz losujmy drugą osobę. Teraz zobaczymy, kto jest drugim zwycięzcą. O! Gabi testuje. Gratulacje dla Ciebie, Gabi. Jesteś drugą osobą, która wygrała w tym losowaniu. A teraz szukajmy trzecią osobę.
Mamy trzecią osobę. Zobaczymy, kto jest tą trzecią osobą. Lubię pandy. Jest to trzecia osoba i jest to mężczyzna. A więc gratulacje dla trzeciej osoby. Tak oto są wyniki losowania. Mamy trzy osoby. Marioleczka, Gabi testuję i lubię pandy. A więc gratulacje, kochani, dla Was i proszę, żebyście mi przesłali na maila ara2007@o2.pl swoje adresy, abym mogła wysłać te paczki. Lub na Instagramie. I powiedzcie pod tym filmikiem, że wysłaliście, żebym wiedziała, że to od Was. Gratulacje dla Was, kochani. A teraz przejdźmy do drugiej części. Drugą częścią jest to, że będzie następne rozdanie dla 200 subskrybentów. Moich subskrybentów nas będzie, jak ustyka się 200 subskrybentów, będzie następne rozdanie. Zapraszam Was, kochani, do tego. A także w końcowej sytuacji jest dziś weekend. Mamy wolne chwile, by spędzić przy lampce wina, czy ze swoim współpartnerem, albo też można usiąść i poczytać ciekawą książkę. Jest weekend. Dlatego ja w ten weekend postaram sobie zapoznać się z tą książką Sherlock Holmes i sztuka we krwi. A wy jaką przeczytacie książkę? Zapraszam Was do spędzenia weekendu z książką, przy kawce, przy cappuccino. Dlatego, kochani, jeszcze raz gratulacje dla wygranych. Także szykujcie się na kolejne rozdanie, które będzie dla 200 subskrybentów, a także miłego weekendu z ciekawą książką. Do zobaczenia do następnego razu, kochani. Pa!